Słuchajcie, będzie za chwilę pokaz, krótki pokaz tresury psa służbowego. Musicie mieć też na względzie to, że to jest młody piesek, więc może nie do końca wszystkie nasze tutaj sztuczki wyjdą, ale on jeszcze jest w trakcie szkolenia. Słuchajcie, policjant pracuje z pieskiem na co dzień, jeździ z nim na różne interwencje i tak jak mamy dwóch policjantów, no tutaj mamy też pełnoprawnych dwóch policjantów. Także ja już więcej na razie nie będę mówić, oddaję tutaj pole koledze i pokażę.
Tak myślę, chodzenie przy nodze, posłuszeństwo, bo takie psy muszą być posłuszne i muszą być jak najbardziej skupione na swoim przewodniku, ponieważ często tam, gdzie są wykorzystywane te sytuacje, są pełne stresu, emocji, krzyku i pies musi być maksymalnie skupiony na swoim przewodniku i słuchać go, także to jest praca zespołowa. Wyszkolony musi być i pies, i jego przewodnik i proszę, może, mogą Państwo obserwować, jak praktycznie bez słów, tylko na poziomie gestów drobnych, niewidocznych często dla nas, pies wpatruje się w opiekuna i wie, co robić. Teraz jest komenda zostań. O, nie, już mnie nie wyłączy. Zacinamy te komentarze. I proszę zobaczyć, że w ogóle nie zwraca uwagi na inne psy, gdzie mój pies już by był w towarzystwie tych psów.
Słuchajcie, w takich warunkach ciężko mu jest wykonać różne tutaj formy posłuszeństwa, bo mamy tutaj bardzo dużo bodźców, bardzo dużo innych piesków. Ja tylko chciałabym dodać, że pomimo tego, że ja jestem policjantką, jakbym teraz nagle ruszyła na kolegę, to piesek nie będzie na to zważał, że ja jestem w mundurze, od razu by bronił swojego opiekuna. Także pamiętajmy o tym, jeżeli jest przewodnik psa z pieskiem, nie podchodźmy do niego, ponieważ pies ma jedno zadanie. Przede wszystkim bronić policjanta, z którym jest na służbie. I pamiętajmy o tym też, żeby nie uciekać.